Witajcie kochani, przepraszam za efekty akustyczne. Nagrywam w ogródku, wszędzie są majówkowe spotkania, więc niestety efekty niepożądane są z każdej strony. Co prawda nagrywam słuchawkowo, a więc powinno być trochę lepiej, ale niestety no nie jestem w stanie tego wyeliminować. O, trochę rzeczy się zebrało. Nie będę dzisiaj mówić zbyt drobiazgowo, bo chciałam raczej zwrócić waszą uwagę na pewne zagadnienia. Pierwsza rzecz to film, do którego daję wam link w pierwszej linii opisu, a mianowicie film, który został przygotowany w oparciu o dane dostarczone przez agencję Eurostat. I w filmie tym możecie zobaczyć 10 państw europejskich zagrożonych praktycznie znacznym ograniczeniem populacji. I na 10. miejscu, ciekawe czy zgadniecie, jest Polska. Także przewidywania Eurostatu, które w Polsce nie zostały nagłaśnione, to są takie, że do 2100 roku ilość Polaków zmniejszy się praktycznie o połowę. Najbardziej optymistyczną liczbą to są 29 milionów obywateli, licząc w to także diasporę, czyli obywateli polskich mieszkających za granicą. Co na to wpływa? Poza niewielką dzietnością, która wbrew pozorom w Polsce jest nadal wyższa niż średnia unijna, ponieważ średnia unijna to w tej chwili jest 1,5 dziecka na kobietę w wieku produkcyjnym, nazwijmy to tak. Podaję dane na podstawie owego filmu. Natomiast jest bardzo wysoki procent śmiertelności, dużo wyższy niż w niektórych krajach, przekraczający 10%. Także niestety nie wygląda to dobrze, a jeśli dołączy się do tego emigrację młodych ludzi, to mamy sytuację rzeczywiście trudną. I to, co najbardziej mnie dotknęło, wysłuchajcie tego filmu, to jest film w języku angielskim, to fakt, że mówi się w tym samym materiale, że owe straty będą nadrabiane poprzez imigrację i że w Polsce imigracja znacznie wzrośnie.
Także wygląda to bardzo smutno. Przed Polską kolejny kraj to jest Malta, gdzie właściwie sytuacja jest przedstawiana jeszcze gorzej, a mianowicie praktycznie miejscowi, czyli rdzenni mieszkańcy Malty, mają niemal całkowicie zniknąć, zastąpieni przez migrantów. I tutaj warto zastanowić się nad skutkami czegoś takiego, bo mówienie, że to właśnie ci ludzie będą zarabiać na ludzi starszych, na emeryturze, po prostu nie trzyma się zupełnie, delikatnie mówiąc, kupy. Z jakiego powodu? Ano dlatego, że co można zobaczyć nawet w przypadku migrantów z kraju za Polski wschodnią granicą, oni nie mają wcale chęci pracować poza no, pewnymi grupami, które po prostu nastawiły się na pracę. Natomiast zdecydowana większość jest nastawiona na świadczenia socjalne, w tym także i na emerytury, podobno biorąc pod uwagę, że na przykład w pewnych zawodach w owym kraju można dostać emeryturę w młodym wieku, więc na przykład mamy emerytów ze służb specjalnych, którzy domagają się polskiej emerytury po przepracowaniu jednego dnia. Także wydaje się to kwestią bardzo taką no, dziwną przedstawianie spraw w ten sposób. Niewątpliwie należałoby zastanowić się nad rozwiązaniami, które będą w jakikolwiek sposób korzystne dla wszystkich. A mianowicie o co chodzi? No cóż, powinny być prawdopodobnie, w ogóle powinno się zlikwidować ZUS i wtedy nagle okaże się, że pieniędzy mamy stosunkowo dużo, jeśli się zlikwiduje tego kolosa na drewnianych nogach i ewentualnie wprowadzić emeryturę obywatelską, czyli właśnie po uzyskaniu wieku obywatelskiego i pozwolić ludziom na to, aby ubezpieczali się tak, jak uważają, nawet chowając pieniądze w pończosze. Prawda? Bo też tak można robić i wcale nie jest wykluczone, że przy wszystkich nowych osiągnięciach nie jest to złe rozwiązanie. Z drugiej strony szef BlackRocka, czyli największego potentata ekonomicznego w chwili obecnej, jasno deklaruje, że w najlepszej sytuacji będą kraje, które będą miały zmniejszającą się ilość obywateli, ponieważ sprzyja to innowacjom technicznym i pozwoli na podniesienie standardu życia. A dla tej mniejszej populacji. Także właściwie, kochani, tutaj coś zdecydowanie się nie trzyma kupy. Zamiast myśleć dokładnie, że system typu ZUS-owski, że ktoś na kogoś zarabia, co jest ciągle podkreślane i co pozwala prowadzić zupełnie bezsensowną narrację na takiej zasadzie, jak to trzeba sprowadzać imigrantów obcych kulturowo, to po prostu trzeba się zastanowić, jak ten problem rozwiązać, prawda? A nie prowadzić tutaj takich demagogii, delikatnie mówiąc. I jeszcze należy pamiętać, że przy zwiększeniu imigracji właściwie to, co jest naszą kulturą, naszą tradycją, jest dla tych ludzi absolutnie obce. I jednocześnie odbiera się ludziom możliwość jednoczenia się jako coś, co nazywamy wspólnotą narodową. I zwróćmy uwagę, że tu mamy ten sam źródłosłów jak ród i rodzina, czyli grupa ludzi pochodząca od wspólnych przodków. Prawda? Przepraszam bardzo, już nawet dla przybyszów zza wschodniej granicy, powiedzmy sobie, nasze, chociażby król Jan Kazimierz, no to jest na zasadzie wroga. Chcą nam tutaj wprowadzić kult Bandery, który dla Polaków jest nie do przyjęcia. Nie wiem, czy rozumiecie, o co chodzi. Dla nas, powiedzmy sobie, katedra wawelska, Zamek Warszawski, to wszystko są pomniki naszej wspólnej historii. Podobnie jak dla mnie na przykład, co dobrze odzwierciedla, powiedzmy sobie, moją sytuację, Reggio Emilia jest podwójnie ważne. Z jednej strony, ponieważ tam ustanowiono trójbarwną flagę włoską, ale z drugiej strony tam napisano i po raz pierwszy wykonano hymn polski. Więc mówię, jest to miejsce, które jest specjalne dla mnie szczególnie, ale i dla Włochów, i dla Polaków, prawda? Ale przepraszam bardzo, dla przybysza z Somalii jakie to ma znaczenie? Jest to miejsce, które należy, coś, co należy zwalić, zagospodarować. Tak samo to, co się dzieje w tej chwili z wspaniałymi zabytkami, z cudownymi kościołami we Włoszech, które są niszczone i dewastowane. Mówiłam wam, że moja koleżanka z akademika nadal mieszka we Florencji i uczy biologii w jednej ze szkół. I Przysłała mi kilka filmików, kilka zdjęć, które pokazywały, co się stało w tej chwili z Florencją, w której spędzałyśmy razem młodość. Widać czarne tłumy defekujące na ulicach, a wiecie, Florencja jest bardzo specyficznym miastem. A to jest miasto bardzo zamknięte o wąskich uliczkach. To jest miasto, jakby to powiedzieć, no, ludzi myślących przede wszystkim o interesach, a nie o luksusach. Nawet było takie powiedzenie, jeśli chodzi o pałace florenckie, które są bardzo piękne, ale od wewnątrz. Od zewnątrz z reguły mamy taką dość prostą fasadę, bo się mówiło, że wnętrze dla panów, a fasada dla motłochu. Także jest wykorzystana każda przestrzeń. Ja pamiętam, jak jeden z moich profesorów powiedział, że pewnego dnia, była piękna wiosna, będziemy opisywać zieleń we Florencji, w centrum Florencji. I potem nagle okazało się, że tej zieleni prawie nie ma, bo po prostu takie jest wykorzystanie przestrzeni. Kiedy idziecie, znajdziecie się w tej najstarszej części właściwie niedaleko katedry, czyli Santa Maria Maggiore, to zorientujecie się, że nawet praktycznie chodników nie ma, bo uliczki są bardzo wąskie, bo jest maksymalne wykorzystanie przestrzeni. Podobnie jeśli się patrzy na Arno, które płynie praktycznie między pałacami. Nie ma czegoś takiego jak bulwary nad rzeką. Także jest to bardzo, o tym warto pamiętać, że dla ludzi, którzy tu przyjeżdżają, nasza kultura nie ma żadnego znaczenia i nie będą mieli żadnych oporów, żeby ją zniszczyć, a nawet zatrzeć wszelkie ślady z czasów, kiedy ich tu nie było. Stąd takie tworzenie, to co widzimy we Włoszech, tworzenie czegoś jak getto, tworzenie swoich ośrodków kultu, swoich funkcyjnych. I to jest rzecz, która powinna nam wszystkim dać do myślenia. Kolejna sprawa, to chciałam wytłumaczyć i jeszcze raz potwierdzić, ale już z takimi, tak jeszcze bardziej dokładnie, moje słowa, a mianowicie, że entuzjazm związany z eurowyborami nie ma żadnego sensu, ponieważ ludzie, których wybieramy, nie będą mieć żadnej władzy. Cała władza będzie w rękach ludzi, których my nie wybieramy. Dlaczego? Zastanówmy się. Po pierwsze, jakie są funkcje parlamentu jako takiego? Otóż pierwsza funkcja parlamentu to inicjatywa ustawodawcza. Parlament Europejski jako jedyny parlament na świecie takiej funkcji nie ma, co oznacza, że żaden z eurodeputowanych nie może zgłosić projektu ustawy.
Ustawy są wyłącznej kompetencji tak zwanej Komisji Europejskiej, która nie jest wybierana, której przewodniczącego teoretycznie się wybiera, ale w rzeczywistości to nie jest wybieranie, tylko to jest certyfikowanie, nazwijmy to tak, ponieważ decydują grupy, których my nie wybieramy. Także warto to mieć na względzie. Kolejna bardzo istotna sprawa, jeśli chodzi o funkcję parlamentu, to jeśli pomyślimy, parlament według zasady trójpodziału władzy Monteskiusza kontroluje także władzę wykonawczą, czyli rząd. W jaki sposób to robi? Mając do dyspozycji coś takiego jak wotum nieufności. Kiedy parlament, większa ilość deputowanych przestaje ufać rządowi, wówczas występuje się z inicjatywą wotum nieufności i taki rząd można odwołać. Natomiast w Parlamencie Europejskim nie ma takiej możliwości. W tej chwili, mimo iż pani Wonder Woman postępuje w sposób dowodzący zaburzeń, chociażby powiedzieć problemów z osobowością, ponieważ z jednej strony wykazuje się totalną ignorancją, jeśli chodzi o znajomość faktów, o których decyduje, z drugiej strony nie ma minimalnego poczucia odpowiedzialności, uczciwości, tym bardziej, że już tych plagiatów popełniła bardzo dużo, ponieważ podobna sprawa jak z SMS-ami miała miejsce, jeśli chodzi o zakupy dla Bundeswehry i zaowocowała jej odwołaniem, jej dymisją w bardzo, bardzo wstydliwych okolicznościach, więc nie można jej praktycznie odwołać. I nawet możliwość skrytykowania jest obłożona w tej chwili takimi ograniczeniami, że praktycznie niemożliwe. Dlatego zastanówcie się, ludziom zabrano krok po kroku suwerenność, decydując się na takie przesuwanie poprzeczki o krok. I w tej sytuacji większy wpływ mają lobbyści na prawodawstwo, które jest uchwalane, niż eurodeputowani. Tym bardziej, że jeśli się przyjrzymy w praktyce tym działaniom, no to okazuje się, że można mieć bardzo duże zastrzeżenia co do uczciwości głosowania, liczenia głosów i podejmowania decyzji. Tutaj taki materiał ekspertyzy, który dawno temu zrobił pan Sośnierz, warto przypomnieć. I to jest, myślę, jedna z najważniejszych spraw. Kolejna kwestia, o której warto wiedzieć, a mianowicie 20 maja zostaje niejako zatwierdzona dyrektywa dotycząca eIDAS, czyli jest to skrótowa nazwa tego, co ogólnie określamy jako digitalny portfel, który na razie jest przedstawiany jako same dobrodziejstwa, ma być wprowadzony przez wszystkie kraje do roku 2006 lub 2007. Oczywiście mówi się nam, że to tylko jest dobrowolne, że będą zachowane wszystkie normy dotyczące prywatności. W międzyczasie pozwala to, jest to system, który pozwala bardzo łatwo na wprowadzenie systemu absolutnej kontroli, zbieranie danych i dyskryminowanie ludzi, ponieważ podejmuje się decyzję, nie wiem, jest możliwe na przykład wykluczenie wszystkich daltonistów, no bo jeśli ktoś się zgodzi na to, żeby jego dane medyczne się znalazły w takim dokumencie, to będzie można w którymś momencie powiedzieć, że daltoniści są odpowiedzialni za powodowanie wypadków, no i na przykład w ogóle nie powinni się poruszać po ulicach, bo są niebezpieczni zarówno jako kierowcy, jak i jako piesi. Nie wiem, czy rozumiecie, w czym rzecz. Jednocześnie możliwa jest kradzież osobowości i likwidowanie osobowości, czyli likwidowanie ludzi. Może nagle okazać się w którymś momencie, jeśli komuś podpadniesz, że nie istniejesz, że wszystkie twoje dane zostają zatarte. I tutaj właściwie można mówić, że osiągnięto pewien poziom prania mózgu, bo mówienie, że to będzie cudownie, że nie musisz pamiętać, żeby zabrać prawo jazdy. Pytam, a jakim jest problemem pamiętanie o zabraniu prawa jazdy? No równie dobrze można na przykład zgubić, o wiele łatwiej jest zgubić telefon albo pozwolić sobie ukraść telefon, no bo też to tak być może, niż prawo jazdy. Prawo jazdy kobieta trzyma, ja w każdym razie mam w portfelu z dokumentami, który mam w plecaku albo w torebce, w zależności od tego, co mam. I mam to podzielone, są oddzielnie pieniądze, oddzielnie dokumenty, tak abym nigdy nie wyciągała dokumentów, kiedy wyjmuję pieniądze.
Rozumiecie, o co chodzi? Nie jest to żadnym problemem. I między innymi mówi się, bo wtedy będzie na przykład łatwiej latać, bo już na przykład w Mediolanie istnieje system rozpoznawania twarzy na lotnisku w Mediolanie i teraz zastanówmy się. W chwili obecnej, kiedy już są na przykład skanery dokumentów, pokazanie dokumentu tożsamości nie jest problemem na lotnisku. Poza tym to, że ktoś przejdzie pokazując buziuchnę, która jest zmierzona, to i tak nie oznacza, że samolot odleci szybciej, ponieważ jeśli póki będą ludzie, którzy z tego systemu nie będą korzystać, no to po prostu kontrola pasażerów będzie trwała tyle samo, tylko jest taka kwestia, czy czekasz z jednej strony okienka, czy z drugiej. Natomiast nic to nie zmienia. Natomiast jedyny sposób, żeby walczyć takim systemem kontroli, bo wiecie, od tego to już jest krok naprzód do wprowadzenia tego, o czym mówię od 2 lat, czyli pieniądza, który będzie miał okres ważności, który będzie mógł być określony, będzie mógł być określone jego użycie, na przykład, no, że nie możesz wydać pieniędzy na alkohol na przykład. I jednocześnie można będzie jednym klikiem za karę człowieka pozbawić środków. Także po prostu mówienie, że to będzie fajnie, wygodnie, to nie ma co mówić. I pamiętajmy, to nie jest za darmo. Wszystkie te firmy finansowe biorą, oczywiście pobierają opłaty. Jedynymi pieniędzmi, które posiada państwo, które należą do państwa, jest gotówka. W tej chwili nie chcę wam opowiadać, nie chcę was nużyć, ale mądrzy Włosi zwrócili uwagę, że euro stało się najlepszym sposobem do zubożenia wszystkich obywateli całej Europy. Dlatego, że we wszystkich krajach, gdzie euro wprowadzono, ono jest dostosowane do Niemiec, za wyjątkiem Niemiec, zanotowano ogromne obniżenie stopy życia i coraz większy procent ludzi żyjących poniżej progu biedy. <coughs> Przepraszam. To ktoś coś tam smaży, a ja się po prostu duszę jako astmatyczka. Kolejna sprawa, bardzo ciekawa wypowiedź tutaj pana Massimo Mazzucco w dniu wczorajszym, który komentował wydarzenie, które właściwie wstrząsnęło dużą grupą ludzi, a mianowicie chodzi o to, że kiedy tutaj ONZ usiłowało wprowadzić korzystną dyrektywę, rezolucję, przepraszam, rezolucję związaną z sytuacją w Gazie. Przypominam, zginęło już ponad 35 tysięcy ludzi. Drogą po prostu zwykłego ludobójstwa. I w tej chwili właściwie wszyscy nasi udają, że nic się nie dzieje. Więcej, spektakl pana ambasadora kraju położonego w Palestynie <coughs> przy ONZ, no, był niesamowity, a mianowicie wziął kartę narodów, Organizacji Narodów Zjednoczonych, włożył ją do miniaturowej niszczarki i zniszczył na mównicy. Słuchajcie, to jest praktycznie plucie w twarz całej tej organizacji, wykazanie, że ta organizacja nie ma absolutnie żadnego wpływu. I tutaj jest pytanie, i tutaj Włochy znowu wstrzymały się od głosu i stwierdzenie, że tutaj Włochy podzielają wizję, że muszą powstać praktycznie dwa państwa narodowe na tym terenie i że Włochy będą optować za tym rozwiązaniem. I Massimo Mazzucco mówi, ale Palestyny praktycznie już nie ma. Tam zostało kilka takich enklaw, takich jak Gaza, ale już na przykład tak zwana Cisjordania, czyli drugi brzeg, to wszystko już zostało przyjęte bezprawnie, zostało podbite i mieszka tam w tej chwili większa ilość bezprawnych kolonistów niż rdzennych obywateli. I wszyscy na to się zgodzili. A dlaczego się zgodzili? Dlatego, że wszystkie instytucje finansowe są praktycznie w rękach tak zwanej mniejszości. Wszystko się zaczęło od Mayera Amschela Bauera, który przyszedł na świat w XVIII wieku w getcie frankfurckim. Także zastanówmy się nad tym, zacznijmy zadawać pieniądze i nie dajmy się przekonać, że pieniądze nie mają obywatelstwa, narodowości. Mają jak najbardziej. I tutaj mówię, zachęcam was do czytania pewnej świętej księgi i poczytania Pisma Świętego. Ja zresztą bardzo dziękuję pani Ani, od której bardzo piękne Pismo Święte dostałam. Także bardzo jestem wdzięczna, bo piękne wydanie. A zawsze jest to taka mądrość, do której warto sięgnąć. Także właściwie w tej chwili widzimy zupełną taką bezradność wobec tego, co działo się na przykład podczas drugiej wojny. I ja tutaj Jeszcze raz zadaję pytanie, tutaj warto zastanowić się, czym była konferencja Wannsee i kto przekazywał dane hitlerowcom dotyczące tego, kto miał, nazwijmy to, odpowiednie korzenie. Bo często nawet sami zainteresowani o tym nie wiedzieli. Także ktoś musiał dać spisy osób, które znalazły się na liście, nazwijmy to, przepraszam, język mi się aż plącze. Także na liście do eksterminacji. Także przepraszam za to, że może niedzielny spokój troszeczkę wam burzę, ale zachęcam was przede wszystkim do myślenia. I tu jest jeszcze taka kwestia, w tej chwili po wystąpieniu firmy AstraZeneca, która potwierdza pewne problemy związane z krzepliwością krwi, no też są dyskusje trochę innego typu. Ja stwierdzam, nie było to absolutnie rzeczą nową, której nikt nie mógł przewidzieć. Ja już trochę żyję na tym świecie i miałam problemy z krzepliwością, rozwinęła się u mnie choroba Werlhofa, to można sprawdzić, co to takiego. Teraz się co prawda nazywa inaczej, ale tą nazwę można jeszcze wszędzie znaleźć, a mianowicie choroba, która no niestety sprawia, że przeciwciała atakują płytki krwi. I jest to jedno z najczęstszych powikłań właśnie po szczepieniu. U mnie było to zwykłe szczepienie przeciwko gruźlicy, ponieważ mój ojciec podczas wojny był w Stutthofie jako dziecko, wrócił z gruźlicą bardzo rozległą, udało się to zaleczyć. Ja się urodziłam wiele lat później, ale widocznie miałam odporność już na gruźlicę, miałam przeciwciała i po szczepieniu po prostu no, praktycznie byłam już po drugiej stronie, licząc w to śmierć kliniczną i po tym rozwinęły u mnie się niestety choroby o podłożu właśnie autoimmunologicznym. Także jeśli mnie się to przytrafiło i byłam pod opieką Instytutu Hematologii, no to nie sądzę, żeby było to novum i na pewno nie byłam jedyną osobą, biorąc pod uwagę, że już znano metody leczenia tej choroby, aczkolwiek niekoniecznie korzystne, bo były to głównie sterydy. I wiecie, ale nie w tym rzecz. A mianowicie chodzi o to, że teraz nagle to się pokazuje i wszyscy nabrali wody w usta. Właściwie wydawałoby się, że rzeczą najważniejszą w tej chwili byłaby dyskusja. Jak mogło dojść do tego, kiedy już wiemy, kiedy to mamy potwierdzone właśnie przez firmę farmaceutyczną, Więc warto to komentować. Nie komentuje tego nikt. Tak, jakby nie było tematu. I tu Massimo Mazzucco zwraca uwagę na jeszcze jedną rzecz, a mianowicie ludzie niestety działają w ten sposób, że mają, jakby to ująć, przyzwyczajają się zwracać uwagę, kiedy oglądają na przykład wiadomości telewizyjne, zwracać uwagę na wiadomości, które podaje się jako pierwsze, ponieważ mają już zakodowane, że to, co jest naprawdę ważne, pokazuje się na początku. Podczas kiedy w tej chwili na początku dziennika pokazuje nam się wiadomości, które są bardziej ideologiczne niż są wiadomościami, ponieważ zadaniem prasy jest przekazywanie informacji. Ale w tej chwili prasa została cała kupiona, w wyniku czego, no cóż, tylko właściwie zostaje nas nieliczna grupa niezależnych, prawda? Także to są rzeczy, które dzisiaj chciałam Wam powiedzieć. Życzę Wam miłego wieczoru. No i pięknego maja, kochani, chociaż dla mnie to bardzo, bardzo smutny czas. Póki mogę, staram się przekazywać wiadomości.